Si jestem zebra, si ma jestem zebra, si ma jestem zebra, si ma jestem zebra, si ma jestem zebra, si jestem zebra, się ma jestem zebra, Siema jest jestem zebra, siema ma jestem zebra. Jestem zebra, kochana pluszaczka, ja uwielbiam Was wszystkich. No sieba jestem zebra. Siema, jestem zebra. jestem zebra.